Ja się chcę dowiedzieć, kiedy fika, a kiedy dryga.
Ja też.
No, dlaczego te rękawki? Coś jest z nimi nie tak. Zawsze miałem.
Może z tym karabinem jest coś nie tak.
Nie, karabinek to taki malutki taki.
Ale strzela.
Czasami.
Poszedłem z małą na molo.
Pitbull T V, tym razem w deszczowym Trójmieście. Idziemy z naszą małą kamerą na molo i za chwilę jedziemy na ważenie przed K S W czterdzieści dziewięć w Ergo Arenie.
A ona mnie mentolowym Marlboro. Zgrywam ekspert, ekspert dżentelmena. Polecę wierszem pełen.
Tak powinniśmy prowadzić materiał nad morzem.
Będę brał cię w aucie, Cię.
Nie?
To w tym szalonym miejscu już jutro z całą ekipą K S W będziemy robić błędy, popełniać złe decyzje z uśmiechami na ustach. Innymi słowy, afterek.
Speed the light, oh, running right, ah, the way we strike, surprise, surprise, the glorious night, shining so bright, oh, we all came for to see the true battle, the rumble and the rattle, the challenge that battle, drop you off the saddle, now hold on tight, here we go, can you handle?
I know there's something going on. Hey, no, I know there's something going on. Going on. I know it won't be long. It won't be long before you're gone. There's something going on.
See the true battle, the rumble and the rattle.
There's something going on.
See the true battle, the rumble and the rattle.
Rock it. We will rock it. Rock it, rock it. We will rock it.
Fire in the soul, make it go, go. Every last man on the defense knows. Stakes are high.
Dobry zawodnik! Dzięki!
There's a way by dawn. Come on, come on, keep, keep it on. Pump that pressure, we're about to take it home.
I know there's something going on. Hey.
The first thing is to show uh, Polish people a great fight and uh, and a great show, and uh, let's do this.
To co ty masz na sobie, człowieku?
A co, Lacoste, a, ale ja mam... To ja jestem.
Oglądaliście?
Jutro oryginalny King Kong wraca. Najważniejsze zdrowie, żeby dla wszystkich było, wszystkich zawodników to jest najważniejsze, a co będzie, tak będzie, jestem dobrze przygotowany i myślę, że wygram jutro.
As always I do, you know, I don't have game plan. I'll, I'm, I'm, I'm myself always. I'll do whatever I have to do. I like to fight. Doesn't matter on the floor, doesn't matter stand up. You're in front of the camera.
We gotta rock, we gotta rock, and we ain't gonna stop till we get enough. So pump it, pump it, trip on this. Make
Just kicking ass, you will see it. One, uh, one, two, two rounds maximum. So. Uh, Yeah, yeah. Thank you. Yeah, we just.
Let me do it.
Uh, <laughs> but it fits me nice, right?
Let me do it. Yeah, now now It fits you better.
Zajebi- zajebiście, no.
No i takie rozmowy ja bardzo lubię.
No to nie ma co się, wiesz, napinać, spinać. Bijemy się, a później idziemy dalej. W czwartek lecę na Dominikanę. Będzie pełna kulturka. Napierdolę się dwa dni na pewno z ośmiu.
To trzymam kciuki za te dwa dni z ośmiu.
Plan tomorrow, just uh, <laughs> wake up, hit some pads, get some breakfast, and then have a good fight with Stefanski.
Exactly the same thing, go out there, put the pressure on him and get that finish.
And after that, same thing, a lot of beer.
<laughs> Same thing, yeah.
W Polsce ma po prostu na to y, odbiorców i on to ściąga tu i Polacy dalej to gdzieś tam żenią, co nie? I oni tak zrobili na patencie, że to kupili, ściągnęli, tu przywieźli do Polski, a my ich zdusiliśmy i zabraliśmy im to wszystko.
Ej, wy się skupcie na walkach, co jest z wami?
A z Walka wieczorem, żyć, tak? A z czegoś trzeba żyć. <laughs>
A podzielisz się tym?
Wiadomo. A... Za Bagusia, za Bagusia.
We're going to see full fat fight action. The opponents, the matchup is just incredible.
Podwójne?
Jaki, jaki jest kolor loga w plakacie?
Nawet nie wiem. Ale na pewno się dowiem. Granat. W sumie to było proste. No.
Mam taki pomysł, żebyśmy ustalili taką zasadę, że ty nosisz skarpetki w kolorze loga, ja zegarki. Tylko musimy sobie wymyślić jakąś karę, co jak się nie uda. Albo jak ktoś zapomni.
Pozdrawiam Damiana Janikowskiego.
Również go pozdrawiam.
Z cynamonem i z jabłuszkiem takim delikatnie, takim rozmasowanym. Ja do tego dorzucam jeszcze swoje owocki.
A skąd wiesz, kto masował to jabłuszko?
Kąsne, kąsne widziałem. Tajka.
What do you got there?
Uh, what do you think?
Can I have it?
What do you think?
I think it's Pitbull.
You think it's
I'm sure it's Pitbull.
Nearly Pitbull, what?
Almost. Thank you.
Into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing, don't give a
Ja muszę niestety polecieć na dwa mikrofony, żeby moja kamerka mnie dobrze słyszała. Także Tomasz, co u ciebie?
Wszystko w porządku. Przyjechałem specjalnie, żeby się z wami spotkać. Przyjechałem oglądać i dopingować naszych reprezentantów.
Czy tańczę? Zdarza się, zdarza się, że tańczy.
Gorąco pozdrawiam z lodowatej puchy, gdzie próbują zamrozić prowadzącego za niesubordynację. Straszne, straszne warunki pracy.
E nie, ty jesteś całkiem przystojny gość, chociaż ja nie gustuję w chłopakach, ale wydaje mi się, że miałbyś powodzenie generalnie u płci przeciwnej.
Nie narzekam.
No, rozumiesz, nie no, ja to już jestem generalnie starszy od węgla, to ja już ten.
To narzekasz?
E, nie, ja nie narzekam, bo ja na szczęście trafiłem na ładną żonę, wiesz co chodzi, więc nie zamieniam tajfuna na wicherek.
No właśnie dlatego do ciebie idę.
Dziś, ale jestem niepomalowana.
Ale pokażemy głównie twoje stopy.
Dobrze, to mam ładny pedikir, zrobiłam już sobie. E, także generalnie mogę rodzić w każdym momencie dowolnym. Pitbull mnie zaopatrzył w klapki, koszuli porodowych niestety nie macie, do karmienia nie macie, ale obiecano mi, że na następnej kolekcji będą.
Tylko na backstage'ach K S W dostaję cały talerz ciasta. Chodź Juras, idziemy stąd. Doszły do nas słuchy, że Flint ukradł żmii wąsa. Co masz na swoją obronę?
Używany, tani, Allegro, O L X, wiadomo.
No, no i Red mi napisał, że mówi, mój Filip się bije z twoim Filipem. Dawaj się zakładamy o wąsa. Ja mówię, no to dawaj. No i szło dobrze, ale co, nagle poszła obrotówka i razem z obrotówką poszedł mój wąs zgolony.
Bardzo mi smutno.
I też czułem się nagi w ogóle bez tego wąsa na początku.
Uczcijmy brak wąsa żmii trzema sekundami ciszy.
I jakąś taką Albo jakąś taką muzyczką nostalgiczną taką.
Trzema sekundami ciszy.
Wsadzić tutaj swoją pałkę pomiędzy nas. No tak właśnie cię wyczuwałam, wiesz? Teraz ujawniamy pewien sekret, czyli że K S W Girl nie mają sztucznych piersi i one nie sterczą tam tak naturalnie, tylko mają wszyte staniki. Cyca ci widać, pokaż.
No, kurczę, no.
No weź tam suteczka raptem odrobinę.
K S W czterdzieści dziewięć w Trójmiejskiej Ergo Arenie. Oficjalnie zaczynamy.
E, mamy awarię na planie w Pitbull T V, zepsuł się mikrofon i muszę lecieć na taki. Jakiś smutny troszkę się wydajesz.
Wiesz co, no jadłem się, bo za darmo to wiesz, dwie porcje.
To idę.
I sernik polecam, też za dwa kawałki.
Też za darmo?
Za darmo. No, na opaskę. Masz opaskę? Masz.
Nie ma takiej awarii, z której byśmy nie wybrnęli. Pójść zaprezentować swoją przepiękną stylizację w całej okazałości. Obrocik, piruecik.
Jeszcze, jeszcze pomyślą, że jakiś kurde wariat się trafił.
Elegancki pan ogląda eleganckie wyścigi.
O, dzięki, dzięki. W końcu ktoś powie, że jestem elegancki. Wszyscy mówią, że stary menel, nie? I jeszcze dają mi dwójkę na, na piwo. Masz pan, idź pan.
Nie mam siana, wiesz? Dałbym, ale nie mam siana.
Ja liczyłem na to, że dostanę dwójkę, nie?
Poznań.
I'm not even sweating.
That's a good thing after a fight.
Yeah, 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 that's a good thing, man. That's good.
So, what now?
Nothing. I'm going to my brother now. Relax, enjoy. I, I don't have anything on my face. I go on holiday, enjoy.
Nie ma, że boli.
Nie ma, że boli.
Nie ma, że boli. <laughs> Nie ma, że boli.
Nie może boli, nie może boli.
Widziałeś, jak mu jebnął Erko z Instagrama? Człowieku, followersi. Teraz to się liczy w klatce. To też się tylko to liczy teraz już.
Followersi.
Followersi.
Tylko.
To jest tak. To jest instagramowe M M A.
Zaczepia cię jakiś duży typ.
To co któryś taki jeden większy.
It was hard fight again.
I, uh,
This guy, it's a beast. I, Yeah, again.
Again.
Dwóch porządnych gości, co się przyszło lać.
Today was his night. He was better than me. So we just keep it up.
Anyways. Anyways, you showed how to do it.
Yeah. Exactly. We don't give up, you know.
Really, man. I need to fuck the mic. I need to take a picture.
Bardzo ciężka walka, bardzo twardy Thiago. Dwa razy go na deskach miałem, nie chciał się poddać. Chciałem go znokautować, ale twardy chłop, naprawdę.
Gratuluję.
Dziękuję bardzo, chłopak.
Tu biją, kurwa. Tu biją, ja idę. No właśnie. O, o, pa.
I właśnie tu gdzieś będzie.
Pa, pa, pa. O ja p... To mogą... Uwaga, bo to mogą być trupy.
You know why? All you lucky people see this song is for you. You know why?
To jest gościu, który niestety zawyża poziom emerycki w Polsce. Teraz jest sześćdziesiąt pięć, tak? Ale ostatnio ZUS zrobił badania, jak się dowiedział, że trener Andrzej kończy pięćdziesiątkę.
Przy osiemdziesiątce.
I kurwa, on do osiemdziesięciu, kurwa. Przesunięty.
Wszystko przez trenera Andrzeja.
Kurwa, powiedziałem, chłopie, nie zawyżaj, trochę zegnij się coś, zgarb się trochę z tłuszczu na brzuchu, coś tego. Jakąś kontuzję, cokolwiek.
Weź coś ten brzuch teraz, żeby było.
No to żeby coś, żeby chociaż tu ja... Ja mówię, ty idź na operację wszczepienia tłuszczu.
Lecimy?
Trenerze, taki gość mi dokuczał na ostatniej gali. Pomógłby trener, tak jakby co?
Ale którą wersję? Wywózka czy wywózka z połamaniem?
Zdecydujemy w trakcie, zobaczymy, że nie stawiał.
Dobra, to tylko mi go pokaż. I tak, żeby nie było za dużo ludzi, załatwimy to.
Dziękuję. O, idzie, idzie, trenerze, idzie.
Czekaj, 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 bo ja oglądam, czekaj. Czekaj. A to wiesz co, a mo mogę w przerwie? A możemy, czy, czy możemy jak będzie studio?
Dokuczałeś mi. Congratulations.
Thank you. It went, it went a little bit longer than last time, but ultimately we got the job done.
What's now?
Party!
Jesus Christ, I love the champion.
To, bracio, to.
I feel like I've been in the ring with every fight tonight. Everybody came, they left their heart in the ring, they gave everything and left it out to dry. But that's K S W. This is top level M M A, and Norman Storman Park has brought it to K S W at the weight.
Niestety tym razem bossowie K S W byli sprytniejsi, gdzieś mi czmychnęli. Nie wiem, czy do innych mediów, nie wiem, czy do szatni, nie wiem, czy do domów. Także ja muszę wam podziękować za oglądanie. Widzimy się na kolejnej gali i tam obiecuję, że ich złapię.
Pitbull chyba niestety będę modelem.
Modelem Pitbulla.
Oczywiście. Tak napierdolę dzisiaj, kurwa, jak patefon.
Następny, następny raz ten, nie?
Następny raz ten. Mają różne problemy, nie?
Albo nie, ja, ja przyjadę do ciebie.
No co? Patefon.
A przyjedź.
Gruby temat.
Ustrzeliłem.
Zwarcie. Zwarcie.
Zwarcie, no, zwarcie.
Zwarcie, zawsze te wąskie korytarze.